Ostatni mecz Ligi Mistrzów, ukoronowanie nowych władców Europy zbliża się wielkimi krokami. Czeka nas mnóstwo emocji. Jagiellonia Białystok zmierzy się z Liverpoolem. Proszę Państwa, każdy finał rozgrywek UEFA Champions League to prawdziwe święto. To osobny rozdział w dziejach europejskiej piłki. Dziś zaś na naszych oczach zapisze się kolejny taki rozdział, czyli batalia o najwyższe laury Starego Kontynentu. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski, witamy i zapraszamy. Drużyna Jagiellonii Białystok mierzy się z Liverpoolem.
Nadszedł wreszcie wieczór, kiedy oczy całej piłkarskiej Europy zwrócone są tu, na ten stadion, na dwa zespoły, które wystąpią w finale UEFA Champions League. Droga była długa i wyboista, ale dotarli tu po tylu meczach, zwiedzając po drodze kawał świata. Dziś jedna z tych drużyn zapisze się w annałach, a drugą czeka rozczarowanie.
Popatrzmy, jak prezentuje się skład Jagiellonii Białystok na dzisiejszy mecz. Zespół zagrał ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Zaczynamy finałowe spotkanie Champions League. No i zmiana posiadania piłki. Dominik Szoboszlai. Trent Alexander-Arnold. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Jesus Imaz. Podanie do Imaza. Uwaga, wychodzi sam na sam. No i zobaczymy, czy stworzą sobie dzisiaj jeszcze podobne sytuacje.
Drużyna przeciwna na pewno będzie od tej pory bardziej czujna.
Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Dominik Szoboszlai. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Dobry odbiór. Przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania. Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola. Teraz, czy dobrze to wykończy? Alisson Becker, nie do uwierzenia! Cody Gakpo. Robertson dostaje teraz piłkę. Sędzia puszcza grę i popatrzmy, czy Jagiellonia będzie umiała wykorzystać tę korzyść. I to tyle z tej akcji. Gakpo. Cody Gakpo. Liverpool oddaje piłkę rywalom. McAllister. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Ależ teraz będzie okazja! Tak jest! Mamy gola! Mamy otwarcie w tym finale Champions League!
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Ryan Gravenberch. Luis Diaz przy piłce. Oj, zupełnie mu nie wyszło. Mocno, ale i mocno niecelnie.
Trudno, trzeba czekać na kolejną okazję, a o tej jak najszybciej zapomnieć. Statystyki nie wyglądają zbyt dobrze dla Liverpoolu. Jeśli chcą zmienić wynik meczu, muszą zacząć tworzyć sobie więcej sytuacji podbramkowych.
Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie.
Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Teraz będzie niebezpiecznie! Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Do McAllistera. Ryan Gravenberch. Salah. Coraz bliżej szesnastki rywali Mo Salah. Z takich akcji padają bramki. Dobrze obroniony strzał. A teraz w Liverpoolu pojawi się zawodnik z ławki. Głęboka ta centra z narożnika. Jest, proszę Państwa! Remis! Wszystko otwarte. Ten finał zaczyna nam się od nowa.
Co za historia! Już wyglądało na to, że wszystko jasne, ależ przed nami teraz emocje. Spójrzmy teraz na powtórkę tego gola. Zaczęło się od stałego fragmentu gry. Dobrze rozegrany rzut rożny. A bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle. Uwaga, szansa na prowadzenie! Co tu się dzieje? Co za interwencja? Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła. No i niestety za mocno. Piłka zmierza do bramkarza. Ryan Gravenberch. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki.
Mo Salah. Trent Alexander-Arnold. Teraz zobaczmy Diogo Jota. Może im dać prowadzenie. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. I teraz z dystansu. Próba. Niezła próba, ale trzeba by tu chyba trochę szczęścia i bramkarskiej pomyłki jednak. Udana przyjął to podanie, ależ będzie szansa. Publiczność domaga się strzału. Gol! Dzięki temu trafieniu wychodzą na prowadzenie.
Tak jest, proszę Państwa, można powiedzieć, że mają już teraz jedną rękę na trofeum. Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Ryan Gravenberch. Mo Salah. Traci piłkę po tym doskoku. No, może teraz kolejny atak The Reds, którzy walczą o wyrównującą bramkę. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Okazja może być groźnie. Cały czas niebezpiecznie. Nie ma gola! Co za interwencja! Andy Robertson. Diogo Jota. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Jesus Imaz próbuje ataku skrzydłem. Wychodzi na pozycję. Nie ma gola! Świetna interwencja! Ostatni gwizdek! Wszystko wiemy! Znamy drużynę, która wygrała finał Champions League.